Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj pierwszy drafcik z FIFA dwadzieścia trzy i od razu starcie. Też z Alvinem, także będzie się działo, moi drodzy, materiał oczywiście e, dzięki E A, e, dzięki temu, że należymy, słuchajcie, do Creator Network, mamy dostęp do e, pełnej wersji FIFA dwadzieścia trzy, no i też możecie teraz wbijać na live'iki, bo codziennie są live'y i streamujemy właśnie e, pełną wersję, także dzisiaj w okolicach pewnie dwunastej, e, też po meczu Polski, ta, w tych godzinach na pewno pojawią się streamki, możecie śmiało wbijać, a teraz zachęcam Was bardzo gorąco do obejrzenia draftu i napiszcie w komentarzu, z kim chcielibyście zobaczyć jeszcze drafcik, a my startujemy. No dobra, no to lecimy, moi drodzy, drafcik FIFA dwadzieścia trzy. Jakie mamy formacje? cztery dwa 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 wygląda chyba najciekawiej, więc cztery dwa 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 wybieramy. I zobaczmy, kogo my tu <laughs> mamy, chociaż tutaj mamy walkouty, bo jeżeli chodzi o nasze paczki, to nie najlepiej to wyglądało i tak się zastanawiam, na co tu postawić. O, De Jong, Sterling. Hmm, niech będzie Sterling. Na razie postawię na coś szybkiego z przodu, w razie czego, żeby go wpuścić, żeby zrobił jakąś różnicę. A wokół tego będziemy budować nasze nadzieje. Na obronie żadnych nadziei póki co. Może ci napastnicy oddadzą. Jest Vlahović, jest Depay. Depay ma pięć gwiazdek sztuczek. Ma pięć gwiazdek sztuczek, więc tego Depaya sobie wybiorę. A może będzie z Robertem Lewandowski, ma tu hero. Yy, jest w drafcie, no i to chyba nie mamy wyboru, proszę państwa. Włodzimierz Smolarek Hero w drafcie. No to może być ciekawie. No to może być ciekawie. No największy minus u Włodzimierza to trzy na trzy gwiazdki, no nie? To jest, to jest minus i tutaj ten Diego Forlan czy Di Natale troszkę przeważają pod tym kątem. No ale wybieramy oczywiście Włodzimierza Smolarka. No i w sumie jestem ciekawy, co on tam ciekawego pokaże. Wydaje mi się, że ciężko będzie to jakiekolwiek zgranko zrobić, ale kto wie, może jednak coś tam podziałamy pod tego Depaya. Może ktoś z Barcelony. Liga Hiszpańska też mile widziana, ale jak patrzę, no, no to wolę Odegaarda, pięć gwiazdek sztuczek. Yy, wolę pójść w tym kierunku. Alberto Moreno i Roussillon. Niech jest ten Moreno. Chociaż nie wiem jak z, z Depayem, czekaj, bo Depay nie może... Nie będzie miał tu zgrania? Nie, on ma też N, alternatywną pozycję. To po co ten wykrzyknik? Chociaż, H, chyba musiał mu... H. To on, dobra, on chyba i tak nie będzie... O kurczę, to Mori jest taką bestią? O panie kochany.
Tomori to jest totalna bestia. Tutaj na P O naprawdę niezły wybór. Ale skoro idziemy troszkę w Ligę Włoską, to może Cuadrado. Z Hakimim ciężko będzie zrobić zgranie. Niech jest na razie Janusz Cuadrado. <clears throat> I zobaczymy, co z tym Januszem. Może jakiś Wojciech Szczęsny? Kurczę, De Gea osiemdziesiąt siedem. Okej. Manion, o, Manion osiemdziesiąt siedem, dobra, wybieramy go. Cyk. No dobra. Mm, podwyższyliśmy zgranie tutaj. Jednocześnie obniżając zawodnikom z Premier League. Digne, Danilo, tutaj nikt nie jest atrakcyjny. <clears throat> No dobra. Mm, niech będzie Reguilon. No dobra, to lecimy dalej. Yy... Niech będzie ten ślub. David Silva, Bellarabi. Niech będzie David Silva, okej. Okay. Richarlison. O, Zaszka, Boże. Tego Zaszkę to bym wpuszczał na początku, ale też ten Abraham kusi pod zgranie, pod ten. Ha. No ale nie, nie będę kombinował. Biorę Zachę, bo Zacha jest koksem. I Zaszka na pewno zrobi oro w drugiej połowie. O, Malacja. Kurde, biorę Malację. Tak o. O proszę, jak ładnie zgranko nam tutaj poszło. dwadzieścia trzy już w tym momencie. No i czy ktoś jeszcze ciekawy dojdzie? No chyba bez szaleństw. Dobra, i trzy karty do końca. Openda, okej. No troszkę Buksa będzie miał problemy, jeżeli chodzi o nowy klub, z uwagi na wysoką formę Opendy. I ostatnie, no oczywiście Rayo Vallecano i Falcao. Już ta karta wygląda niezbyt fajnie. No i teraz tak, o proszę, Papszun może, co? Smolarek, ktoś w ogóle ten podwyższy zgranie? Okej, tylko Corini by podwyższył zgranko. A, no chyba dobra, wybieramy tego Coriniego. Bo tutaj akurat polski trener nie ma za dużego znaczenia. Yy, Okej. Powiem tak. Nasz skład wygląda średnio ciekawie, nie oszukujmy się. Natomiast mamy dwie ciekawe postacie na ławce w postaci Zachy i Sterlinga. Może w trakcie jeszcze wejdzie Openda i będzie gicio. Zobaczymy. Włodzimierz Smolarek. Czy coś pokaże? No i zobaczmy składzik pierwszego rywala. Czy tu można zobaczyć skład rywala? Nie można, tylko w taki sposób na...
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami.
Serio?
Czyli nie ma co pomijać, żebym zobaczył skład rywala. Me... O Boże, Mendy, Neymar, karta Hero, okej. Ale dym ty. Zobaczmy Smolarek. Aj, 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 aj. Debiut Włodzimierza Smolarka, karta Hero. Tu będzie się działo. Oj, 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 zobaczmy Depay! Co się dzieje? Memphis Depay, karny referee! Nowe karny dla widza w pierwszym drafcie meczu. Matko Boska, wszystko po tym nowym triku. Jezus Maria, ależ on jest potężny i teraz. Aha, trzeba w tą piłkę. Ale trafiłem, ale trafiłem. I co? Wybronił taki strzał na zielonce? No pięknie. No dobra, Martin Odegaard, nowe rzuty rożne, nowe karne i teraz jeszcze Pereira za pola karnego broni Marchesin. Pereira, jest Smolarek, zablokowany, jeszcze Odegaard będzie tutaj, ależ... I Memphis Depay za pola karnego, bramka dla widza, pierwsza bramka moja FIFA dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. <laughs> Dobra. Zobaczmy, De... Oj, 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 Depay, co on tu robi? Jeszcze Włodzimierz Smolarek i jeszcze dobitka Sterlinga, nic z tego, ale to Smolarek trochę spartolił, trzeba przyznać. Smolarek, no i on nie może nic trikować. Bo ja chcę trikować, a Smolarek ma... Nie. Powiem wam tak, ta FIFA będzie turbotechniczna. Niestety Smolarek będzie kartą z cyklu niegrywalną. Declan Rice za pola karnego. O Jezu. Oj, oj, oj! Co on robi? Ta FIFA jest jego, widzowie. Ściąga koszulkę dla widza. Instagram United, zobaczcie. Masakra, zobaczcie, widzowie. Ja pierdzielę. Ta FIFA jest moją Fifą, już widzę. To jest tak techniczna gra dla takich profesjonalistów. Kozackie. Ja generalnie nienawidzę, jak ktoś mi piłkę wślizgiem odbiera. Ale są turbo mocne niestety. I właśnie tym nowym trikiem prawie Depay strzela na trzy. Jeszcze Declan Rice. Martin Odegaard. Zobaczmy, jak wchodzisz z tym trikiem, to jest niesamowite. Totalne zaoranie, zobaczcie, Janusz Cuadrado. Już do Włodzimierza Smolarka. Smolarek, słupek. Chciałem zrobić power shota, widzowie, ale niestety moje serdelki na padzie nie zadziałały tak jak należy i wcisnąłem nie ten przycisk, co trzeba, mówiąc szczerze. Zobaczmy, Malacia. Smolarek, power shot! Oj! A więc jeszcze udało nam się zrobić tego power shota w końcówce, ale tuż obok bramki, natomiast no tutaj pozycja była naprawdę ciężka, w obliczu tego, że Włodzimierz Smolarek ma trzy gwiazdki słabszej nogi, ale wygrywamy pierwszy nasz mecz FIFA dwadzieścia trzy, uważam, w niezłym stylu. Drzewko Alvina! Okej, widzę, że tutaj też ma Włodzimierza Smolarka.
A teraz zatrzymanie, zmyłka. Zobaczmy, Włodzimierz Smolarek jeden zero. Oj, oj, oj. <laughs> Robi cieszynkę? <laughs> Czy nie robi? Robi cieszynkę. Dobra, jedziemy. <laughs> Smolarek. Aj, mój Smolarek nad bramką. Włodzimierz Smolarek. Aj, tutaj power shot. Uuu, a Toloj chyba bez szans z Włodzimierzem. Zobaczmy, ale na szczęście się przesunąłem. Trochę nas to uratowało. Zobaczmy, Memphis Depay. Memphis Depay, ależ to zrobił! Nie, to nie wpadło! Sam na sam mi skończył. Ale dobry meczyk jest, dobry meczyk jest, panowie. I panie. Oho. No Sterling, ty jesteś szybki. Raheem Sterling, Jezus, co to był za strzał? No i teraz zobaczmy, Smolarek. Ostatnia akcja, Memphis Depay! Memphis Depay! Zakłół, założył kanał i wyrównał! Co tu się odwaliło? O mój Boże! I ostatnia akcja tego meczu. Oj, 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 co się dzieje? <laughs> Rozpaczliwe wślizgi. Sędzia dolicza minutę i... Teraz albo nigdy, jest gol! Jest gol w ostatniej minucie, nie? Miało być karne dla widza. <laughs> Bailey strzela. Nie, nie. <laughs> O Boże, dobra. Trzy pauzy na koniec bierzemy oczywiście. Spróbujemy Opendę na kick-off glitcha. Nie! Skończył! Ty, czyli tutaj będzie ciężko z kick-off glitchami w takich końcówkach. W każdym razie Alvinek wygrywa. Gratulacje, panie Alvinie, za meczyk. Włodzimierz Smolarek, tak powiem, ma na pewno potencjał. Ma na pewno potencjał. Eee, natomiast tutaj cztery, no. Ale Alvin też miał w pierwszej połowie przede wszystkim tam miał takie sytuacje. No i my w końcówce w sumie dopiero wyrównaliśmy yy, w tym meczyku. A Włodzimierz Smolarek, gdyby miał cztery gwiazdki sztuczek, to byłby totalnym kocurem, a trzy gwiazdki sztuczek w tej Fifie nie będą oddawały niestety. G G Alwinek, G G G G. Jezus Maria. Okej, no dobra, zobaczmy. Chociaż nie, bo chyba jakaś paczka jest nie do końca za draft, więc ciężko mi powiedzieć, jak to będzie z tymi nagrodami. Eee, Dobra, srebrne to chyba nie są nic warte, są. Chociaż ten, jakby tysiąc pięćset kosztował, okej. Dobra, nie mam pojęcia, które, czekajcie, bo wszystkie są wymienne. Nie mam pojęcia, które są za draft, więc po prostu otworzymy trzy. Bo jedna stąd jest po prostu za jakieś tam zadanie. A... O, Antony Martial! Chociaż on ma takie staty, że on chyba dużo warty nie będzie, co? Dwa, ale dwa koła, okej. Okay. Dwa koła, cyk. Not bad. No i teraz... Okej, ta premium na pewno. Ta premium na pewno jest za draft, a ta właśnie nie wiem, czy to jest ta za drafcik, czy ta poprzednia. Ale tutaj na pewno będzie bida, chyba że jakiś styl gry będzie w środku, bo to chyba Borja Iglesias jest. I Borja Iglesias, no, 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 okej. No dobra, i teraz ta w teorii najlepsza, ale w praktyce no, taka średnia ta paczka. Ale może odda? Nie odda, już widzę, że nie będzie ekranów, ale będzie za to Rakitic, o Jezu, Rakitic to nie wiem, z trzy fify temu chyba byłby coś warty, a tak to... Nie bardzo, ale jest cień, okej. No powiem tak, nie ma, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Jest git, jest git, jest git. Jak na takie, jak na drugą rundę to może być.